Edward Miszczak i Anna Cieślak mówią, czego życzyć im na nowej drodze życia. Plotki dzisiaj, 27 sierpnia, 12:18, udostępnij, komentuj, 8. Anna Cieślak i Edward Miszczak po raz pierwszy skomentowali ślub. Choć nie byli bardzo rozmowni, wyjawili, czego im życzyć. Reklama, reklama, reklama. Anna Cieślak i Edward Miszczak zaledwie parę tygodni temu zdecydowali się sformalizować swój związek i stanąć na ślubnym kobiercu. Para złożyła sobie przysięgę małżeńską bez udziału mediów i z dala od blasku fleszy. Jednak teraz zdecydowali się zdradzić, czego życzą sobie na nowej drodze życia. Anna Cieślak i Edward Miszczak o ślubie. Anna Cieślak i Edward Miszczak byli obecni podczas tegorocznej ramówki stacji TVN. Anna udzieliła wywiadu portalowi Pudelek, jednak podkreślała, że nie chce, by ślub z prezesem stacji przyćmił ich osiągnięcia zawodowe. Więcej na temat ceremonii nie chciała zdradzać. Reklama. Edward Miszczak również nie był rozmowny i na pytanie dziennikarza, czego można mu życzyć na nowej drodze życia, odpowiedział krótko i zwięźle, jednak nieco więcej zdecydował się powiedzieć na scenie podczas promocji najnowszego serialu Tajemnice Miłości. W trakcie przemówienia zdradził, że on także jest zakochany. Więcej o newsów gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie https www.instagram.com/pomponik.pl/ Odtwarzacz wideo wymaga uruchomienia obsługi JavaScript w przeglądarce. Wojewódzki sfotografowany w kabriolecie za 1,5 miliona złotych. Biedronka rusza z nowymi maskotkami. Przebiją świeżaki. Kazimierska pierwszy raz publicznie z nowym facetem. Przesada? Pomponik. Pyl udostępnij, komentuj, 8, dowiedz się więcej na temat Edward Miszczak, Anna Cieślak, reklama, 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 zakupy.